Kochani, dzisiaj będzie test anielskiej czekolady od Cafe Słodziak. E, okej. Otworzę i robimy test. Tak wygląda nasza czekolada. Przełammy ją. Tak ona wygląda. Okej, testujmy. Ale to, to jest takie... Ale to jest mega. Te włosy smakują trochę jak wata cukrowa, a właśnie nie taka słodka, tylko właśnie taka dobra. Nie wiem, ale to jest chyba lepsze niż dubajska czekolada. Jest tam dubajska czekolada i oczywiście anie, anielskie włosy. Tylko to jest taka nazwa, że włosy, ale to nie są włosy.
Magazynowe są, stany magazynowe.
Jedźcie szybko do Cafe Słodziak.
Nie, no absolutnie nie, no gdzie?
W Bemowie.